I właśnie ta jakość porodu i rodzaj determinuje to, czy dziecko chce ssać, czy nie chce. No bo zobaczcie, macie na przykład ciążę cały czas podtrzymywaną farmakologicznie, czyli jesteście e, lekko zwiotczane tymi lekami, żebyście, żeby ten poród nie nastąpił przedwcześnie. W związku z tym wyobraźcie sobie, że wasze dziecko też rodzi się wiotkie, no i wtedy, no i wtedy po prostu jest mu trudno ssać. Kiedy poród jest bardzo trudny, kiedy jesteście wymęczone, dziecko jest wymęczone, jest na przykład wspomaganie porodu, jakieś wakuum albo kleszcze, to zobaczcie, to wakuum czy kleszcze działają na, na czaszkę, a tutaj mamy mnóstwo nerwów. Czaszka u dziecka jest dość miękka, w związku z tym ściśnięcie powoduje pewne potem dysfunkcje neurologiczne i na przykład mamy dzieci napięte. Trudno je wtedy nakarmić i dziewczyny, to wcale nie jest wasza wina, po prostu tak się dzieje. Kiedy takie sytuacje są, sprawdzacie i konsultujecie to zawsze z doradcą laktacyjnym. Jeśli doradca laktacyjny się podda, bo to nie jest kwestia właśnie doradztwa laktacyjnego i kompetencji doradcy, wtedy szukacie sobie rehabilitanta, który odbarczy dziecko albo spowoduje, że, że po prostu dziecko zechce, będzie miało więcej siły, czyli to napięcie po prostu wróci do normy. I w tym czasie, drogie panie, karmicie czymkolwiek, jakkolwiek, gdziekolwiek, bo dziecko musi jeść. Nie możecie zaprzestać karmienia i walczyć o karmienie piersią, bo to nie jest walka, tylko to ma być akt, który powoduje, czy działanie, które powoduje, że dziecko się najada i może dalej żyć i funkcjonować. W związku z tym waszą rolą jest nakarmić jakkolwiek dziecko. Jeśli będziecie ściągały pokarm z piersi i dawały dziecku w jakikolwiek sposób, tak jak Gosia mówiła, gdzie jej córka urodziła się z połową serduszka, znalazła sposób na to, żeby dziecko karmić własnym mlekiem. Gosia znalazła sposób i każda z was ma takie możliwości, żeby ten sposób znaleźć. I teraz kolejny taki tip. Dziecko jest za mało, je za mało. Przyczyn może być wiele, natomiast zwykle to jest tak, moje dziecko je za mało. Ile ja nakarmię z piersi? Nigdy nie wiecie. Pierś nie ma licznika. Jeśli dziecko przybiera na masie, przepraszam, na wadze, jeśli nie klika, pije cicho, nie męczy się przy tym, w miarę prawidłowo je, to nie ma się czego czepiać, jest ok. I koniec, kropka. Zostawcie to, bo natura sobie radzi, natura wymyśliła to wszystko, czy stworzyła to wszystko, więc nie ma sensu jej poprawiać. Nie jesteśmy lepsi niż natura, bo jesteśmy częścią tej natury. A w momencie, kiedy widzicie, że dziecko spada na masie, na wadze, Głośno pije, męczy się, często zasypia, to znaczy, że pije za mało, bo traci kalorie na to, żeby w jakiś sposób wystymulować pokarm, a nie ma na to siły, albo na przykład ma skrócone wędzidło, albo znowuż wracamy do napięcia, albo ma jakieś niewygaszone odruchy, więc drogie panie, po prostu trzeba się udać do specjalisty i znowuż wracam, karmicie swoje dziecko, bo to jest w priorytecie i zajmujecie się tym, żeby móc karmić piersią, albo wybieracie alternatywny sposób karmienia bez poczucia winy. Wy decydujecie, jak chcecie. Natomiast w tym wszystkim pamiętajcie, że jesteście najważniejsze, bo to wy musicie się najeść, wyspać, być szczęśliwe, jeśli tylko się da, i mieć wspierającą otoczenie. To musicie mieć to. To, o czym mówiła Gosia. Mówiła, że jedenaście razy czasem karmiła w nocy swoje dziecko. Tak może być. Więc pamiętajcie, że trzeba, jeśli karmicie w nocy swoje dziecko jedenaście razy, to zastanówcie się, kto wam może pomóc w dzień, żebyście mogły się trochę przespać. Nie powiem wam, jakie jest rozwiązanie na to, bo każdy może znaleźć rozwiązanie w swoim środowisku. I teraz wracamy do kolejnego tipu, to jest dziecko głośno pije, czy zasypia podczas karmienia. To jest to, o czym mówiłem. Tam może być kłopot związany z diagnozą wędzidełka, bo tak, jeśli głośno klika dziecko, ja zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, włączę wam filmy, no to po prostu ewidentnie dziecko nie uszczelnia tutaj. No i klika, próbuje zrobić wszystko, żeby zrobić tą kompresję, czyli bo dziecko pije w taki sposób uciskając, ale nie może tego zrobić, bo przeszkadza mu język, który jest po prostu przyrośnięty do dolnej części, bo to wędzidło jest skrócone, albo na przykład jest tak napięte, że ma takie mocno ściśnięte tutaj te okrężne mięśnie ust, jest takie, albo na przykład wygięte w rogalik. To zobaczcie, jak człowiek się wygnie w rogalik, jak ciężko mu przełykać ślinę, a co dopiero dziecko. Jeśli widzicie, że wasze dziecko parę dni po porodzie jest takie fajne, podnosi główkę, widzicie, że jest silne, opiera się na rączkach, to nie jest dobrze, dlatego że dziecko w tym czasie nie może tego robić. To znaczy, że jest napięte, cała ta taśma mięśniowa od, od tutaj czubka głowy, szyja, plecy, pośladki, tylne mięśnie ud jest cała naciągnięta, dlatego po prostu dziecko funkcjonuje w taki sposób, jakbyście skrócili, skróciły mu śpioszki, nie? I wtedy się dziecko wygina w rogalik. To nie fajne, spróbujcie się teraz wygiąć w rogalik. Także pamiętajcie, drogie panie, szukajcie specjalistów, próbujcie rozwiązywać sytuację same, jeśli możecie, ale jeśli to nie idzie, to naprawdę rehabilitacja jest w Polsce na dobrym poziomie. Macie dobrych osteopatów od, no, od noworodków, dobrych rehabilitantów, świetnych neurologopedów, którzy specjalizują się w noworodkach. Musicie po prostu ich szukać.
I teraz tak, co daje laktator? Bo to jest częste pytanie i, i właściwie mamy na rynku dwa systemy laktatorów. Jeden to jest system klasyczny, który wsysa brodawkę sutkową, a drugi to jest system uciskowy. I te dwa systemy różnią się zasadniczo, bo ten system klasyczny odbarczy pierś z, z za dużej ilości mleka, odciągnie pokarm e, i spokojnie jest ok. Natomiast ten drugi uciskowy to jest taki system, który ma zastąpić w kryzysie dziecko przez chwilę, ale zastąpić nie dla nas, tylko dla piersi. No bo kiedy pierś jest, kiedy przystawiacie dziecko do piersi, dziecko pije w taki sposób uciskowy. Czyli najpierw wykonuje ucisk, kompresję. Ta kompresja powoduje, że tworzy się podciśnienie w buzi i następuje przełknięcie, czyli jest taka triada. Laktator klasyczny pracuje w taki sposób, że wsysa brodawkę do środka. W związku z tym nie jest to w ogóle ten wzorzec, to jest ten ostatni moment przełknięcia. I teraz laktator klasyczny jest fajny przy fizjologii, kiedy poród był fajny, kiedy dziecko jest ok, potrzebujecie po prostu sobie ściągnąć pokarm, jest w porządku. Natomiast laktator klasyczny, kiedy stosujecie od razu po porodzie, a nie możecie przystawiać dziecka, zmienia Wam wzorzec brodawki sutkowej i tak powstają w, na, na, w, takim, w takiej nieświadomości e, mamy K P I, które mają pokarm, nie wybrały świadomie karmienia właśnie inaczej, tylko nagle przystawiają dziecko do piersi, a tu nie idzie. Dlatego, że przy długotrwałym używaniu, na przykład po planowym cięciu cesarskim, kiedy dziecko jest odłączone od mamy, bo jest w inkubatorze, bo urodziła wcześniaka, stosują taki system szpitalny, ten klasyczny, wtedy ta brodawka może się zmieniać. I prawdopodobieństwo te, w badaniach, które zrobiliśmy, prawdopodobieństwo, czy ten procent wygląda mniej więcej tak. siedemdziesiąt procent mam, które nie mają kontaktu na dzień dobry, to co mówiła Gosia, że na dzień dobry musi być jak najdłuższy kontakt z piersią dziecka, dlatego że dziecko utrwala wzorzec brodawce sutkowej. Kiedy kobieta nie ma możliwości, żeby dziecko utrwalało ten wzorzec, laktator zrobi to za dziecko, tylko może zrobić to w sposób prawidłowy bądź nieprawidłowy. No i właśnie tutaj i tutaj, e, e, i tutaj właśnie mamy te problemy.